Cześć, siemaneczko, mordeczki, z tej strony typowa PolskaParówa, a w dzisiejszym odcinku sobie ogarniemy, jak zainstalować sobie środowisko graficzne. Tak, zakończ, bo tutaj sobie akurat sprawdzałem, jak to się robi, bo dawno tego nie robiłem i co będziemy? No, środowisko graficzne sobie zmienimy, bo mi się... Gnom? Tak, mam gnoma, znudził mi się, więc chcę potestować sobie inne rzeczy. Oczywiście szukamy menadżer pakietów, bo bez tego nie ani rusz. Musimy sobie tutaj sprawdzić, hasło wpisać i tak dalej. I szukaj wchodzimy. XFC. Dobra, sobie wpiszmy tak. I tu musimy poszukać, zająć życie będzie to niżej, a przynajmniej tak było przed chwilą, więc wiecie, nie? XFC, tu są różne tam pliki, ale my szukamy tego najbardziej podstawowego. FCF. Dobra. Pokaż pojedynczy plik, Synaptic, aha. Mniej więcej tak to wygląda. Fajnie, że można podejrzeć sobie. Spoko, to mi się podoba. A mogę zamknąć? Mogę zamknąć, tylko mi się dziwnie zeskalowało. I chyba to trzeba będzie zastosuj zrobić, nie? A i przy okazji wiadomo, nie? Pokażę wam, jakie pliki wam będą potrzebne. Zaznacz oczywiście, zastosuj. Dobra, do zainstalowania. I robimy. Hej! Bardzo mało. Na pewno to? Czy mnie nie okazało się, że nie to przez przypadek zaznaczyłem. Dobra. No i będę musiał nieco za chwilę zastopować, bo trzeba dzisiaj wylogować i po wylogowaniu się... Nie wiem, nie nagram już chyba tego, nie będzie mi się dało nagrać. Jak będziecie się logować i naciśniecie na tą hasło logowania się, jak zanim wpiszecie literki na dole, tam będzie zmiana środowiska graficznego. No wam tego nie pokażę, bo mi wyłączę niestety tutaj pana OBS. No i trzeba tam wybrać środowisko graficzne, więc i tak. Taki błąd mi tu wystąpił. Brak dostępu, jakie? Jezus Maria. Czemu przeglądarka mi waliła? Co się stało? A już myślę, że tak szybko pójdzie. <laughs> Hehehe, za dobrze było. A zobaczymy, a może ruszy. Czasem tak se popicieli, nie? Jak to mówię. Zainstalowałeś, nie zainstalowałeś, tego to nikt nie wie, ale coś tu mamy. Czy mamy tu XFC, help, nie obchodzi mnie pana, tam wiadomo, setting fajnie, fajnie.
Trochę tych plików faktycznie jest. Dobra, jeszcze zrobimy tak, XFCE. Desktop. Za szybko byłoby. Jak to mówię. A za szybko nie może być. Zawsze musi być jakiś problem. W końcu jesteś? Czy nie jesteś? Dobra. Nie ma co komplikować. Ruszymy, zobaczymy i tyle. Więc za chwileczkę wracam. Dobra, więc udało się, jak widzicie, nie było problemem. Za to mam małego tu buga, nie wiem, czy będzie to widoczne na nagraniu, ale to tam walić. Jakaś tam glitch graficzny, że tak powiem. Albo coś się stanęło, nie doinstalowałem. Więc, jak widzicie, było to banalne, łatwe. Dobra, więc lecimy chyba z kolejnym. Co tam mamy za menadżery jeszcze? Menadżery pakietów, Boże. Za środowiska graficzne, więc tak, KDE nam został. Czekam, aż ruszy mi tu kolega. Czy będę musiał to niestety reinstalować? Znaczy reinstalować, Boże, po prostu jeszcze raz tutaj wejść i zarestartować kompa sobie. Ale dobra, w międzyczasie jak mieni, albo nie pomieni. Bo też coś mieni mi. Albo jestem tępy. Są dwie opcje. To zobaczymy, jak wygląda środowisko graficzne. <coughs> Sobie myślałem tak ostatnio, że może po prostu zrobić porównanie wydajności w grach na tych dwóch środowiskach. No niby XFCE po prostu mniej zużywa, jest mniej zasobożerne w porównaniu do tego, Boże, z Gnoma, więc parę gier, nie mam za dużo gier, ale jakiś nowszych się znajdzie. I zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Duża czy nieduża, czy taka marginalna, że pomiaru, tutaj błędu pomiarowego, więc to też jest ważne. Emulator terminala, jak to zabrzmiało, tu działa poprawnie, no patrzcie. Więc dobra, na razie nam się to nie włącza, więc sobie przetestujemy i później będę musiał zrestartować kompa, więc bo czasem tak bywa, że po prostu trzeba. Mamy tutaj kosz, dyski, fajnie. Co to? Tor browser, klasyka. W sumie zobaczymy, jak wygląda. Nie, a jest tryb ciemny? No widzicie, no prosta rzecz, no co tu przeglądać więcej. Dobra, no to trzeba OBS-a zatrzymać i będę sklejał sobie, bo lubię sklejać, że tak powiem. I polecę zresetuję kompa i kolejne środowisko graficzne instaluję, a najlepiej już wszystkie resztę, czyli znajdę na necie, ile jest tych środowisk graficznych, będzie szybciej. <laughs> Dobra, więc za 3 minutki dla was wracam, w sumie natychmiast do was wracam i będzie spoczko.
Dobra, wracam ponownie, no. Więc tak, ogarnąłem sobie tutaj już wszystko, więc musiałem zarestartować kompa, a przy okazji właśnie sobie odpaliłem środowisko Budgie, które mi się przed chwilą wykrzaczyło, że było śmieszniej. Jak wygląda? No tak jak widzicie, bardziej Windowsowo. Tu jak z Windows 11, klikamy, się wywala OBS. Tyle przy temacie. No co zrobisz? Takie życie, jak to mówią. Więc dobra. Nie wiem, czy mi się dwa razy nagrywa, czy to już jest bug, ale dobra, jest najwyżej ciaparajda i się domyślę po prostu, że tak powiem. Windowsowo, no bo mamy takie coś jak z Windowsa 7 prawie, no. Tylko na odwrót. Żeby nie było, że <laughs> plagiat, że tak powiem. O, gry mi ładnie wykryło, no patrzcie, co tu mamy. Tego nigdy nie korzystałem, a coś, nie wiem, po co tak zainstalowałem ze sklepu. I Spec Ops The Line mi się podoba, szczerze mówiąc, ale taki szczegół. Więc jakie mam środowiska graficzne? Chyba powinienem wejść na jedną słuszną przeglądarkę, którą nikt nienawidzi. Serio? Chociaż Chrome. Nie wyszukujesz mi... O, już masz szczęście. Więc dobra, jakie są środowiska graficzne? Jakie są środowiska? Oczywiście z błędami piszę jak zawsze graficzne na Linuxie. Wszystkie sobie przetestuję od razu, bo jestem dziwny. Więc mamy tak. Cinnamona sobie zobaczymy. Dobra, cinnamon sobie wpisujemy. Cinnamon. Dobra, chyba dobrze. I chyba źle wpisałem, więc A przez 2N. No widzicie, sierotka ze mnie. Zdarza się. Cynamona każdy lubi chyba, nie? Lubicie cynamon? Oczywiście, że tak. <laughs> Ćpunki. Nie no, śmieję się. Czego się trzeba śmiać? Jar Ubuntu Wallpapers, aha. Wiem, że są komendy, ale to bezpieczniejsza opcja, nie? Że czegoś nie miniecie. <clears throat> Desktop data, ale to jeszcze nie to. Desktop, aha, już Pro Advanced Int. Chyba to będzie to, czy to. Angielski twój się zamorski kładzie. Na kolana. Dobra, będzie dużo ważyć, to będzie to. <laughs> Dobra, najwyżej się nie powiedzie coś. No co no, zdarza się. Zastosuj. Zastosuj. Prócz cynamona mamy gnome, to mamy KDSC. Dobra, Mate XFC. Dobra, LXD, Boże. Brzmią jak ja nie powiem co już. KDSC, dobra. Gnome.
Dobra, zawsze błąd jest, ale działa. Walić to. KDE. Protestujemy sobie. I zobaczę, może jednak będzie mi po wylogowaniu działał OBS. Ja tak zatrzymam się i później będę w pewnym momencie nagrywał i zobaczymy, co to wykrzaczy się, albo nie co wykrzaczy się, więc to też ma znaczenie. Dobra, KDE, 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 może desktop wpisz, człowieku. Zlituj się nad sobą. Fakt, który znając życie nie pobierę, nie to wybrałem, ale to już tam szczegóły, nie? XFE. Matko święto, Dolphin, to mnie tam takie rzeczy nie interesują. O, Plasma Desktop. No i macie, jest tutaj potężnie zintegrowane. Łatwe w użyciu, to mi się podoba. Tak donośnie to brzmi. Okaże się, że jeszcze będzie wiele... Sporo ważyło. Ale desktop tam mam taki, że se mogę robić co chcę. Też mi to w miarę szybko pójdzie. Zobaczymy, ile na OBS-ie będą ważyć te nagrania. Zobaczę, nagrywa się, czy się nie wykrzaczyło, bo to też ma znaczenie, ludziska. Jak się wykrzaczy, no to jeszcze raz robię robotę. Nie, a przy okazji zobaczymy, co tu jeszcze możemy mądrego wziąć. Mef. Mogę sobie wybrać to obrazek? Nie, szkoda. Albo jestem głupi. Czekaj, panel sterowania, nie? Jakieś coś tego typu, dzienniki, monitory systemu. To wszystko można sobie też te wersje pobrać, nie? Ale nie chcę mi się. Czekaj, jak to było już ustawienia. O, GDM, co to się pojawiło? Menadżer wyświetlania. Matko święta, nie wiem, co to jest. Nie wybuchnie? Nie wybuchło. Nie, że się tu dosyć dużo dzieje. Więc liczę, że będzie uber ładnie. A jak nie będzie uber ładnie, to się obraża. Dobra. Że masz tu skrót do ustawień. Ciaparajdo. Sasko. <laughs> O nie, białe. Nie lubię. Ja lubię wszystko czarne. Mam ostatnio buga dziwnego, ale muszę zobaczyć, że jak miałem 240 Hz na gnomie i miałem przeglądarkę i robiłem nową kartę, to na sekundę miałem czarny ekran. Tylko przy przeglądarce, żeby było śmieszniej, albo jak szybko poruszę myszką. I tylko przy przeglądarce, jakiejkolwiek. W sumie, ej, to mógłbym przetestować, ale to już nie przy was, nie? Więc po prostu zmniejszyłem sobie herce, nie? XD, po prostu. XD. To.
Nie, tak samo wygląda, no co tutaj, nie? Wyłączony, nigdy w to się w sumie nie bawiłem, jak to działa w sumie. Ale dobra. W końcu net ma włączony, wyłączony. To jakiś błąd się wyświetla, ale to nam walić. Zamknij. Dobra, zawsze błędy wykrywasz. Dobra, KDE mamy, LXDE. Bo jestem dziwny. <clears throat> LXDE. Ciekawe, czy mi się wysypie system. <laughs> Ej, nie, no, bym płakał, nie? Ej, wkurzyłbym się w sumie. Desktop. LXDE. Metapatch. Standardowy motyw ikon. Mnie tam średnio to interesuje. Mam te panele w sumie, środowisko, no. Pakiet używam do instalacji środowiska graficznego. To to czy nie to? A, walić to. Czekaj, ja pobierz zrzut ekranu i przecież to też jest pożyteczne narzędzie, no. Wszystko tu widać. No i widać, no i cieszyć się, no. Dobra, instaluj. No tak, zaznacz. Co ty kombinujesz, morski? Zastosuj. No nie wiem, ile to waży. Pewnie niedużo. Łe, to idzie jak jasny pierun. To ma iść jak jasny pierun. Dobra, co jeszcze nam zostało? Mate Unity. Unity już nie ma w sumie, Mate. Może jak coś klikam, a to jest ważnego. To <laughs> nie powiem już co. To ma problem wtedy. I posypałem system sobie. Na życzenie własne. O, ktoś mi tu właśnie ciekawego odpisał. Czasem sobie odpuszczam niektóre. Się uśmiechnę po prostu, jak ktoś mi coś odpisze. Śmiesznego w sumie. No niby na poważnie, ale w sumie się troszeczkę uśmieję. Ja jestem, nie powiem kim już, bo nie chcę przeklinać w tym odcinku oczywiście. Mate Desktop. Szukaj. Czo, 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 czo. Teraz będzie jakaś dziwna pewnie nazwa, co? Oj, czekaj, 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 czekaj. To chyba to. Zaznacz. Coś za mało mi się wydaje tych plików. A czekaj, pobierz rzut ekranu.
Dobra, walić to. To od razu idzie, to już w ogóle tu pójdzie od strzała, że tak powiem. Dobra, to ogarnęliśmy, więc tak. Zaraz zatrzymam i zrobimy taki myk, że zaraz znowu i zobaczymy, czy jak się wyloguje, będzie mi OBS nagrywał, czy powie papa i żegnam cię, kochanie. Więc no, trzeba sprawdzić. Dobra, powracam, więc nie udało mi się z wylogowaniem. No, nie dziwię się mnie to w sumie. Więc teraz próbujemy. Jezu, jakie to było środowisko graficzne. Chryste, panie. Oczywiście, że to będzie mate. <laughs> Mniejsza z tym. Więc dobra, i widzę, że jestem zagapiony i zamyślony o życiu, bo już za dużo w główce, ale jak widzicie, jakie mate KDE, człowieku. Mniej więcej to tak się prezentuje. Podobnie wszystko tak naprawdę jest. Podejrzyj pulpit fajnie. Tego mi brakuje, że Windows 17 usunęli, że wszystko wywali po prostu święty spokój. Jest mi bardzo Windowsowo. To nie jest tryb ciemny, tylko sam dekl. Mam dwa razy Bluetooth, aha. No dobra, walić to. Jakieś tam cuda. Aktualizacje, Parcelight, nie wiem, co to jest Parcelight. I, aha. Pewnie to wszystko już jest typowo, co mam pod Ubuntu. Kate. Ja już zgubiłem dużo tych środowisk graficznych, dobra. <laughs> Chyba fajnie Counter Strike'a mi tu ikonę. Jak to wygląda? Pliki. Dobra, może być Dolphin. Chyba to na Dolphin się nazywa. Dobra, to co mi się nagrywa w tej chwili. Takie dobra, wygląda. A, taki niby bałagan, niby coś, ale wiadomo, o co chodzi. Tak, średnio mi to się podoba. No ale dobra. Mniejsza z tym, no to widzieliście tutaj, jak to mamy tutaj przedstawione. No cudów tu nie zrobimy, no programy i miejsca są jeszcze, no historia, często używana, ale to jeszcze nie ogarnęło sobie. Więc dobra, lecimy z kolejnym środowiskiem graficznym. Więc cześć, siemaneczko, musiałem dogrywkę sobie zrobić, bo Cinnamon nie nagrał, nie wiem czemu, bo tak sobie, więc tak. Jak wygląda Cinnamon? Tak, mam błęd z Bluetoothem, o tym wiem już bardzo dobrze. Najmniej mi się podobające w sensie środowisko graficzne, znaczy niby lekkie, nie lekkie, ale niby do Windowsa podobne, ale takie jakieś nijakie trochę. Niby wszystko poprawnie, fajnie zrobione, ale jakoś tak nie przemawia to do mnie kompletnie. Oczywiście to browser sobie zobaczymy, jak okienko wygląda. Nie no, ta pokazuje mi, że nagrywa, nie wiem, o co chodziło. Karty są tu spoko, co moglibyś dać na tym, na Ubuntu. I tyle w temacie, dobra, to lecimy z kolejnym tematem.
Dobra, więc powracam do Was, więc tak, RXDE powiedział, że nie chce z OBS-em współpracować, szkoda. Miałem problem o dziwo połączenie z netem, więc nie mogłem sobie pobrać nawet innego pakietu plików. Tak powiem, ops, telefon upadł mi na biurko oczywiście. Więc widzieliście, jak to wygląda. Ikony mi się zmieniły. <laughs> Było śmiesznie. Chyba to się przekićkało. Wi-Fi to czasem tak ma, że muszę odłączyć sobie ten adapter od Wi-Fi. Walić to, że ikony jakoś nawet nieźle to nie wygląda, więc przeboleję. To tylko szczegół w sumie. Jeszcze trochę pasek się zrobił, ale to tam tragedii nie ma. Jeszcze Open coś było z, Boże, od Ubuntu, ale on w ogóle nie wstawał, więc... O, chyba ktoś jedzie na rowerze i właśnie go słychać. Zarządzanie dyskami, patrzcie. No, czyli taki się bałagan lekki zrobimy i będę musiał to sobie ogarnąć. Plików tunnel. No, no patrzcie. Ale ja chyba będę wolał tego normalnego. A jak nie, to sobie doinstaluję. To wszystko jest do ogarnięcia. No ja sobie trochę tu grzebałem, jak widzieliście. Te foldery takie trochę dziwne, ale sobie to pobiorę. I tyle w temacie, więc nie ma co. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo, papatki.